Witam! Z tej strony Numizmatyka kropka P R L. W dzisiejszym filmie chciałem pokazać Wam monety, monetę z okresu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, pięćdziesięciogroszówkę. Tak ona się prezentuje. Powiem Wam od razu rzadkie roczniki, sześćdziesiąty ósmy rok. W stanie słabszym kosztuje mniej więcej piętnaście, czternaście złotych. Och, w pięćdziesięciogroszówkach nie jestem aż tak okrze, że tak powiem, okrzesany jak przy złotówkach, ale też mniej więcej je znam. Więc teraz przejdźmy do parametrów. Moneta zrobiona z aluminium, posiada rant ząbkowany. Przejdźmy do jej wyglądu. Z przodu wygląda tak. Widzimy napis pięćdziesiąt groszy, dwa liście związane ze sobą. Tył tak. Prezentuje się Polska Rzeczpospolita Ludowa. Nie chcę złapać. Polska Rzeczpospolita Ludowa. A w czterdziestym dziewiątym prezentowało się tak. Rzeczpospolita Polska pisało. Na wszystkich monetach tak pisało. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, jak już wspominałem, była, y, rząd wydał dekret o godle Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. I wszystkie monety otrzymały już projekt godła dla Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Tak wyglądało to godło. Tak samo przy złotówce i innych monetach. Dobrze, to będzie wszystko w tym filmie. Się z wami żegnam. Pa! Chciałem pozdrowić Bartnoty, kolekcjoner Europy i monety Moja Pasja. Pa!